Przejdziemy teraz do zestawów rzecznych. Tutaj pierwszy element, o którym powiemy, to jest grubość żyłki. Ja osobiście stosuję grubość od 0,14 do 0,20 w zależności od gramatury. I tak mniej więcej można sobie przyjąć to na podstawie moich zestawów, że do gramatury powiedzmy maksymalnie do 5-6 gram możemy użyć żyłki 0,14. Powyżej tego do gramatury około 10 wystarczy nam 16. Powyżej 10 tam 12 do 18, 19 gram optymalna będzie żyłka 0,18, a do tych ciężkich zestawów powyżej 20 gram, 25-30 najbardziej optymalna będzie żyłka 0,20. Też tutaj trzeba używać dobrej jakości żyłek, żeby nam ładnie te zestawy chodziły, żeby się nie plątały. Najlepiej byłyby jakieś sztywniejsze żyłki, aczkolwiek nie jest to, mówię, takie najważniejsze. Najważniejsze, żeby były dobrej jakości, a przy zachowaniu mniej więcej przy tych gramaturach tej grubości żyłki nie powinniście mieć z tym problemu. Druga rzecz w zestawach rzecznych to jest obciążenie główne i to, na czym jest zbudowane. Ostatnio w modzie i też dużo osób używa są tego typu kulki. Taka jak tutaj, to jest troszkę tańsza wersja, którą można mocować przelotowo. Są też po prostu, tak jak w firmie Kraluzo, duże śruciny na rurce, które mają tutaj normalne przecięcie i można je wtedy sobie zacisnąć. Oczywiście dobrze też sprawdzą się takie, no oczywiście tylko w dużo większym rozmiarze, oliwki. Najważniejsze, żeby były korpulentne, żeby to nie były takie długie cygara jak przy wodzie stojącej, tylko przy tych większych gramaturach, żeby to były dość zbite, korpulentne te oliwki. I przy małych gramaturach to obciążenie powiedzmy do 10 gram możemy zablokować sobie na stałe tymi śrucinami, które nam doważają cały zestaw. Natomiast cięższe zestawy robimy przelotowo. To obciążenie, które jest nad głównym tą oliwką czy kulką, podnosimy sobie do góry, żeby to swobodnie mogło nam się tutaj przesuwać. Wróćmy jeszcze do tego przelotowego łączenia. To akurat gdzieś w internecie znalazłem ten patent przy kulce, gdzie wystaje nam troszkę gilitu. Zamocowane są rurki silikonowe, które montowane są na kilu. Wtedy ten tutaj w momencie pracy tego obciążenia ładnie nam się odbija nasza kuleczka od śrucin. Można też zastosować zamiast tego po prostu w tym miejscu, gdzie mamy w dół zestawu stoperek silikonowy, który będzie też nam zabezpieczał taki zestaw.
Innym sposobem na zablokowanie takiej oliwki może być amortyzator. Tutaj z tej kulki został wyjęty ta rurka plastikowa, która była w środku i do środka został wciągnięty amortyzator. To akurat jeszcze dodatkowo zabezpieczony stoperkiem, ale tak jak widać, tutaj ta kulka się nie rusza, także to nam dodatkowo ją zabezpiecza, jeśli chcemy, żeby się nam tutaj nie przesuwało, nic nie rozbijało w czasie jakiejś większej ryby i tak dalej. Więc możemy sobie tak dodatkowo, oprócz zblokowania śrucinami, tą kulkę zabezpieczyć. Jeżeli chodzi o budowę takiego zestawu, taka najprostsza z możliwych to jest po prostu dwupunktowa, tak? Mamy główne obciążenie i powiedzmy jakieś 30 cm, 40 poniżej mamy śrucinę sygnalizacyjną. Tutaj tych śrucinek jest troszkę więcej, gdyby trzeba było ustabilizować gdzieś po środku nasz zestaw, który prowadzimy. Zjeżdżamy sobie jeszcze kolejną śrucinką. Obciążenie wtedy główne troszkę do góry możemy całe podnieść, jeśli byłaby też potrzeba, aczkolwiek zazwyczaj to wystarcza. Można zjechać jeszcze kolejną śrucinką. Tutaj na rynku można dużo opinii słyszeć, żeby tych śrucin tutaj nie było dużo, aczkolwiek to w niczym nie będzie tak naprawdę przeszkadzać. Ja wolę zastosować jedną, dwie śruciny więcej w tym wianuszku, tak żeby mieć później możliwość regulacji tego obciążenia na zestawie. Co trzeba pamiętać przy budowie, przy liściach, kiedy stosujemy kulki, możemy zastosować dwie takiej samej wielkości, a następne obciążenie już proporcjonalnie coraz mniejsze względem tego głównego. Pokażę teraz, jak zbudować taki zestaw w oparciu o naszą kuleczkę na cięższym zestawie, gdzie będą właśnie zastosowane dwie kulki, też z tym patencikiem tutaj z silikonem. Zanim pokażę ten właściwy, który będę wykonywał, pokażę Wam ten patent z kulką i amortyzatorem, który powoduje to, że bez żadnych stoperów możemy przesuwać taką pełną kulkę, która nie jest z żadnej strony nacięta jak śrucina. Tutaj, jak widzicie, jest bardzo duży otwór, z tego względu, że to wziąłem tylko dla przykładu, bo te kulki akurat używałem do zestawów do slidera.
Natomiast one mają tutaj dużo cieńszy ten igielit, to nawet jak włożę, to widać, że on tutaj ma luz. Zaraz pokażę, jaka to będzie różnica przy montażu. Z takiej żyłeczki, którą tutaj mamy, to jest nasza główna żyłka, odcinamy sobie powiedzmy z 15 cm czy 10 cm żyłki kawałek. Odkładamy ją na bok, wkładamy naszą główną żyłkę do kulki. Wracamy do naszego małego odcinka żyłki. Wkładamy go jednym końcem, tak żeby tutaj nam wyszło, i wkładamy jeszcze raz drugim końcem. Powstała nam tutaj taka pętelka. Teraz bierzemy nasz amortyzator. To akurat jest 1,2 mm. Wkładamy w tą pętlę. Z tej strony za te dwa końce ciągniemy i wciągamy nasz amortyzator do kulki. Tą żyłeczkę już można wyciągnąć. I tak jak tutaj widzicie, zasadniczo przy takiej grubości jak tutaj, tutaj to już by było zastopowane i nasz amortyzator powodowałby to, że ciasno ta kulka chodziłaby po lince głównej. Tutaj z tego względu, że jest ten większy otwór, jeszcze raz po prostu trzeba ponowić przeciągnięcie tego amortyzatora przez ten otwór, tak żeby było po prostu ciaśniej. Więc wkładam sobie jeszcze raz tą żyłeczkę do środka i tworzę tak jak wcześniej drugi raz taką pętlę. Ok, mamy to. Wyrównujemy sobie troszkę, żeby było za co później tutaj pociągnąć. Tu zostawiłem sobie specjalnie troszkę dłuższy odcinek tego amortyzatora, żeby było co tu jeszcze było jak przełożyć. Przekładamy ponownie przez tą pętlę i wciągam ten amortyzator po raz kolejny w kulkę. Teraz to już idzie dosyć ciasno. O, coś takiego. Jak widać teraz ta kulka sama już nie jeździ nam po naszej lince, tylko możemy ją sobie przesuwać. Po tej operacji wystarczy ten nadmiar gumy, który został po dwóch końcach, po prostu obciąć. Uważać tylko, żeby sobie nie przeciąć głównej linki. I tak zostawiamy. Wtedy już macie taką kulkę zamontowaną, można ją przesuwać jak zwykłą śrucinę. Ok, teraz przejdziemy już do właściwego zestawu, który będę chciał Wam pokazać. Standardowo jak wcześniej naszą żyłeczkę akurat w tym modelu przekładamy przez dwa oczka, które są tutaj w korpusie. Jeśli macie takie tradycyjne dyski, powiedzmy jak od Gutkiewicza, tutaj jest jeszcze wystający kil, z drugiej strony taki krótki. Na niego nakładacie centymetrowy taki gielit, żeby tak jak od dołu, żeby wystawał za ten koniec.
Przekładacie przez najpierw sobie po prostu igielit, później nakładacie od góry na ten kil, a tutaj przekładam przez te dwa oczka i następnie nakładam najpierw dwa krótkie igielity, jeden drugi i ten najdłuższy na koniec. Ok, naciągamy sobie to na kil. Pierwszy, drugi i ostatni. Ok, to mamy ze sobą. Wyciągamy sobie troszkę żyłki. Spławik odkładamy. I teraz tak, główne obciążenie, jako to jest 26 gram spławik, zastosuję sobie dwie kulki. I tak, jedną mamy dwunastkę, drugą dziesiątkę. Tutaj zostawiam sobie taki krótki igielit. Z drugiej strony obcinam też tak króciutko, a można praktycznie też i na zero, ale najpierw zrobimy to w ten sposób. I to samo z kulką dziesiątką. Tu będzie jedna kulka pod drugą akurat. Ok. I teraz pokażę Wam ten patencik, który gdzieś tam w internecie znalazłem. Czyli musimy nałożyć rurki igielitowe, przepraszam, silikonowe. To zły rozmiar dobrałem. Na te wystające z kulki. Troszkę tu akurat chyba jedynka będzie pasować, tylko trzeba dobrze wcisnąć. O, teraz to fajnie widać. I obcinamy tak, żeby troszkę wystawał tego silikonu, który będzie amortyzował jeżdżącą kulkę po zestawie. To samo robimy na drugiej kuleczce.
Ok, mam to zamocowane z jednej strony, z drugiej strony obcinam praktycznie na zero. Mam to zamocowane też na drugiej kulce, z tej strony też obcinam na zero. W ten sposób, tu można jeszcze trochę dopchać, żeby to było w środku. Jeszcze można to bardziej obciąć, jak tylko jest możliwość. O. O co chodzi? Kulki tutaj, które będą jeździć po zestawie, chodzi o to, żeby były obok siebie. Te dwa tutaj igieliciki mają chronić zbijanie śrucin tej wyżej i tych, i tych, i tych poniżej. Tutaj między kulkami nie ma już potrzeby robić jakiegoś takiego dziwnego dystansu, bo wyglądałoby to w ten sposób. Raczej to mogłoby źle wpłynąć na prowadzenie zestawu, więc lepiej, jeżeli te kulki będą obok siebie. I tak, zaczynamy od tej większej kuleczki, później kolejną odwrotnie. I to wygląda w ten sposób. Jeżeli możecie użyć powiedzmy dwóch śrucin, dwóch kulek takich samych, wystarczy tak jak tutaj na tym gilicie, obciąć sobie tylko tutaj z dwóch stron, a te sobie kuleczki ścisnąć, wtedy będą latały w jedna w drugą. Są też na rynku dostępne tego typu jak te Kraluzo, gdzie to są śruciny, które zaciskamy, więc obcinamy sobie tyle gilitu, ile nam trzeba, a na ten gilit później nakładamy dowolne kulki, jakie Wam pasują. No, różnica jest w cenie i tak dalej, także każdy znajdzie coś dla siebie. Można użyć takie, można użyć takie. Sama zasada działania jest troszkę inna, ale już na zestawie będzie to pracowało w ten sam sposób. Tak jak i przy zestawach na wodę stojącą, w pierwszej kolejności daję sobie te śrucinki sygnalizacyjne. W tym przypadku to będą akurat trzy śrucinki numer 3 i tak samo w środek wkładam, przytrzymuję sobie palcami żyłkę, żeby szło to wszystko centrycznie i zaciskamy trzy takie śrucinki. Jeśli na wodzie stojącej idealnie Wam tam centrycznie nie wyjdzie, to jeszcze nic tak poważnego się nie stanie, natomiast na wodzie płynącej ta centryczność ułożenia śrucin jest bardzo ważna, bo tutaj inaczej zestaw może przez te nierówności wpadać w jakieś delikatne zawirowania na dużych uciągach, przez co nasza przynęta mogłaby zachowywać się po prostu nienaturalnie. I tak, mamy te trzy śrucinki sygnalizacyjne.
Teraz pozostało jeszcze tylko dodać śruciny czy jakieś kulki mniejsze, zrobić tutaj krótki taki wianuszek, ze dwie śruciny na górze, żeby to stopować i ten zestaw akurat będziemy mieli przelotowo. To jeszcze warto dodać, nie wspomniałem tego, te śruciny, które dajecie nad cały ten zestaw. Zazwyczaj nimi będziecie doważać cały spławik tak, jak powinien być ostatecznie wyważony. A jeśli tutaj pod tym głównym obciążeniem musicie dać jeszcze jakieś większe kulki, tutaj fajne do tego są na przykład te kulki Kraluzo, które też są na igielicie, wkładacie tutaj w środek. Dobrze je trzeba tylko zacisnąć, żeby się nie ruszały jak tradycyjne śruciny, ale wtedy nie zaczynajcie od śrucin sygnalizacyjnych, tylko po kolei jeszcze róbcie te główne obciążenie, przynajmniej to ze dwie śruciny sprawdźcie sobie wtedy w tubie, jak Wam macie wyważony spławik, wtedy będziecie pewni. Po prostu, nie, żeby nie było takiej sytuacji, że nałożycie powiedzmy tutaj taką kulkę na igielicie, dołożycie śruciny sygnalizacyjne, okazuje się, że macie za dużo ołowiu na żyłce, bo wtedy musicie ściągnąć wszystko i po prostu ściągnąć w ostateczności dopiero tą kuleczkę. Także też o tym trzeba pamiętać, w zależności po prostu na jakich elementach budujemy sobie nasz zestaw. Zestaw już mamy wyważony. Teraz trzeba, tak jak przy zestawach na wodę stojącą, odsunąć sobie spławik i rozjeździć te śruciny po kolei, tak jak przy wodzie stojącej, do momentu, aż nie będą Wam się jakoś mocno blokować. Trzeba uważać, bo przy takim przesuwaniu te śrucinki się nagrzewają, więc czasami warto użyć po prostu jakiegoś takiego urządzenia, którym łapiemy, między innymi ze stomfo czy strapera. Możecie zakupić taki produkt, to się nazywa tam rozwieracz do śrucin i tak dalej, ale on ma też taki uchwycik, w którym możemy złapać śrucinkę i po prostu z rowkiem jest, w który wchodzi żyłka i tam przesuniecie sobie cały ten wianuszek, w sensie pojedynczo śruciny oczywiście, ale tutaj już mi fajnie się przesuwają. Jeszcze tylko te dwie sygnalizacyjne. I tak, na tym odcinku albo wiążecie sobie krętlik, jeżeli chcecie stosować na rzece. Jeśli nie, to tak jak ja robię sobie po prostu w tym miejscu pętelkę i z loopem dwa razy obkręcam, do środka wkładam, tu jeszcze muszę nawilżyć, zaciskamy i nasz zestaw jest gotowy. Ja wstępnie, jeżeli chodzi o rozkład obciążenia, zazwyczaj główne obciążenie skupiam w jednym miejscu, jakieś 30 do 400 cm powyżej śruciny sygnalizacyjnej. Dopiero nad łowiskiem ewentualnie manewruję sobie tymi śrucinami sygnalizacyjnymi. Zaraz jeszcze pokażemy Wam, jak wygląda dobrze wyważony spławik w tubie. Ja to doważyłem go sobie tą śrucinką nad obciążeniem, aczkolwiek zostawiłem sobie jeszcze pole manewru, żeby ewentualnie doważyć go nad wodą, bo tutaj w tubie to, tak jak wcześniej wspomniałem, może być jakieś delikatne przekłamanie, więc warto sobie taki zakres jakiś minimalny, żeby dołożyć sobie śrucinkę, zostawić.
Tak jak tutaj widać, spławik mamy wstępnie wyważony. Takie liście powinniście wyważać przynajmniej do połowy antenki, a jak są delikatne brania, jeszcze nawet mniej, powiedzmy w ten sposób. Na pewno wyważenie spławika i zostawienie takiej długiej anteny będzie nieprawidłowe, nie będziecie dobrze widzieć brań. Dużo lepiej przy prowadzeniu zestawu wyważa się antenkę w ten sposób. Ja to jeszcze sobie mówię, delikatny zakres zostawiłem, ale tak to jest dosłownie taki minimalny, jakoś malutką śrucinką jeszcze mogę sobie w razie potrzeby doważyć ten spławiczek o te pół centymetra. Jeśli natomiast wyważalibyście bombkę, ja to zazwyczaj robię mniej więcej do połowy antenki, maksymalnie 3/4, nie więcej, ale wstępnie bombki na wodę płynącą mam do połowy antenki wyważone, także też warto, myślę, że o tym pamiętać, żeby nie wyważać sobie tych bombek pod sam korpus. Jeżeli chodzi o zestawy na wody płynące, tak w skrócie to by było chyba na tyle.
Dziękuję za obejrzenie materiału. Mam nadzieję, że komuś pomogłem. Tymczasem zapraszam na kolejne materiały, które wkrótce pojawią się na naszym kanale. Dzięki.